Wreszcie przyszedł ten dzień, w którym opowiem Wam o mojej największej książkowej miłości, czyli o Siedmiu mężach Evelyn Hugo Taylor Jenkins Reid. Najpierw zacznę od tego, o czym Siedmiu mężów Evelyn Hugo w ogóle jest. Taylor Jenkins Reid w tej książce ukazała historię tytułowej Evelyn Hugo, która jest jedną z największych gwiazd filmowych. Zaczyna od nastoletnich lat życia aktorki, od tych jej pierwszych takich myśli związanych z aktorstwem, potem przechodzi przez całą jej karierę, aż kończy na momencie, w którym jest już starszą panią. No i generalnie na samym początku chcę Wam wszystkim powiedzieć, że niestety Evelyn Hugo nie jest prawdziwą aktorką, a gdy zaczniecie czytać tę książkę, nie będziecie mogli w to uwierzyć, ponieważ Taylor Jenkins Reid tak niesamowicie wykreowała tą bohaterkę i w sumie nie tylko nią, a wszystkie postaci, że nie jest się w stanie uwierzyć, że one nie istniały naprawdę. Cały ten portret bohaterów jest po prostu niesamowity i nawet jeśli tematyka Was nie interesuje, a lubicie książki, które mają rozbudowane postaci, to po Siedmiu mężów Evelyn Hugo zdecydowanie sięgnijcie, bo naprawdę bohaterowie są niezwykli. Kolejny powód, dla którego powinniście sięgnąć po tę książkę, to sama bohaterka, ponieważ już Was ostrzegam na samym początku, Evelyn albo się kocha, albo się jej nienawidzi, ma ona niezwykle ciężki charakter, podejmuje czasami wątpliwe decyzje, popełnia mnóstwo błędów, jednak jest w tym wszystkim taka prawdziwa i szczera i taka, wiecie, szczera jakby dla samej siebie, działa zgodnie z własnym sumieniem i z jakimiś własnymi poglądami i zdaję sobie sprawę, że dla niektórych może być to troszeczkę kontrowersyjne, jednak postać Evelyn dla mnie jest bardzo bliska, ponieważ mamy podobne poglądy, właśnie podobny charakter i ja rozumiałam jej decyzje, rozumiałam jej myśli i dlatego jeszcze bardziej zżyłam się z tą bohaterką. Evelyn naprawdę nie jest postacią doskonałą, jednak jest doskonała w tym, że potrafi się do swoich błędów przyznać. Ona sobie zdaje sprawę z tego, że nie zawsze postępuje dobrze i w sumie nie wstydzi się tego. I to jest też taka jej pewność siebie, która naprawdę może ludzi zmotywować do zmiany swojego życia, a nawet motywuje jedną z bohaterek tej książki. I muszę przyznać, że Evelyn Hugo to taka postać, która chyba na zawsze zostanie w mojej głowie, w moim sercu i mimo że jest to taka jakby Osoba papierowa to miała w pewien sposób wpływ na moje życie i naprawdę bardzo się cieszę, że mogłam ją poznać. Kolejnym powodem, dla którego musicie przeczytać tę książkę, jest to, że autorka tutaj ukazała miłość jako piękne uczucie, uczucie, które nie dzieli, uczucie, które nie ma granic i po prostu tak powinniśmy postępować i tak powinniśmy myśleć. Miłość przecież jest tak piękna i nieważne, jaki to jest rodzaj miłości, czy do rodziny, czy do przyjaciela, czy do po prostu drugiej osoby, to zawsze jest po prostu niesamowite i nie powinno się kogoś nienawidzić czy szykanować za to, kogo kocha. I to właśnie Taylor Jenkins Reid przedstawia w swojej książce. Uważam, że jest to naprawdę ważna lekcja, wartościowa lekcja. Tym bardziej, że cała ta historia osadzona jest głównie w latach tam 50., 60., w których na przykład homoseksualizm był takim tematem zakazanym. I w tym wszystkim pojawiają się ludzie, którzy tą miłość tak pielęgnują i pokazują, że ona naprawdę nie powinna dzielić i takie jakieś sztuczne podziały tylko prowadzą do jakichś negatywnych emocji, negatywnych sytuacji. No i już chyba ostatnim powodem jest to, że Taylor Jenkins Reid pokazała czytelnikom prawdziwą stronę Hollywood, jak bardzo sztuczne jest to środowisko, jak nie ma tutaj przypadkowych spotkań, nawet randki, małżeństwa czy przyjaźnie są aranżowane tylko po to, żeby promować nowy film czy nowy serial. I jest to straszna myśl, ja już o tym jakby wiedziałam wcześniej, ale czasami się o tym zapomina i po tej lekturze zaczęłam to jakby zauważać wszędzie. Już nie jestem tak, wiecie, w stanie spojrzeć normalnie na gwiazdy, zawsze zastanawiam się, czy to jest takie specjalne spotkanie, czy to zdjęcie jest zrobione tylko pod publikę. I wydaje mi się, że po przeczytaniu tej książki takie myśli też pojawią się w Waszej głowie i no niestety mam przykrą wiadomość, jej nie opuszczą i będziecie sceptycznie patrzeć na te wszystkie gwiazdorskie rzeczy, które Was otaczają. Jednak wydaje mi się, że to buduje jakby taką świadomość życiową i lepiej zdawać sobie z tego wszystkiego sprawę, a nie tak, wiecie, ślepo podążać za tymi gwiazdami i zawsze myśleć, że to tak wszystko pięknie wygląda, gdzie tak naprawdę dwie osoby mogą się nie znosić, a robią sobie tylko razem zdjęcia, czy wychodzą na jakąś kawę po to, żeby zostać zauważonymi, żeby wypromować samych siebie albo właśnie jakiś nowy film czy serial. No i jeszcze zanim skończę już ten film, chciałam przeczytać kilka ważnych dla mnie cytatów, więc zapraszam do słuchania. Jednym z moich ulubieńców są słowa Evelyn do Monique, Kiedy dostajesz możliwość zmiany swojego życia, bądź na nią gotowa. Świat niczego nie daje, musisz sama po to sięgnąć. Jeśli masz się czegoś ode mnie nauczyć, to najlepiej naucz się tego. Ten cytat jest również u mnie na Instagramie, ponieważ bardzo do mnie trafia i jest zgodny z takimi moimi życiowymi poglądami. Tutaj mam taki dosyć smutny cytat, który niestety jest prawdziwy nawet w dzisiejszych czasach, a jest to: chodzi o to, że kiedy mówi się kobiecie, że jej jedyną umiejętnością jest wzbudzanie pożądania, to ona w to uwierzy. I zaznaczyłam ten cytat, ponieważ mam wrażenie, że dziewczynkom od zawsze wpaja się, że są ładne, że mają być ładne, zadbane, a nigdy nie mówi się im, że mają być mądre, wykształcone, czy mieć jakieś zainteresowania i ocenia się je przez ten taki pryzmat piękności. A co gdybyśmy im od małego mówili, że ważniejsza jest ich wiedza i to, co reprezentują, a nie to, jak wyglądają? Może wtedy świat wyglądałby troszeczkę inaczej. O, i tutaj jest jeszcze właśnie taki jeden związany z tym cytat. Nie mówię, że czarujące dziewczyny powinny użalać się nad tymi ładnymi. Twierdzę tylko, że to nie jest fajne być kochaną za coś, co od ciebie nie zależy. I mam tu jeszcze takie kilka cytatów, które opisują to, jaką postacią jest Evelyn, więc je też Wam przeczytam, ponieważ wydaje mi się, że to troszeczkę zobrazuje Wam tą postać. Nie żałuję wielu kłamstw ani tego, że kogoś zraniłam. Jestem pogodzona z faktem, że czasami, gdy robi się coś dobrego, skutki uboczne mogą być niezbyt przyjemne. Ponadto odczuwam współczucie dla samej siebie, ufam sobie. Weźmy na przykład to, że wcześniej na ciebie naskoczyłam, u mnie w mieszkaniu, kiedy powiedziałaś, że będę wyznawać grzechy. To nie było miłe i nie jestem przekonana, że na to zasłużyłaś, ale nie żałuję tego, ponieważ wiem, że miałam swoje powody i zrobiłam co mogłam, kiedy moje uczucia i myśli zostały wystawione na taką próbę. Drugi cytat to jest bardzo, bardzo, bardzo Evelyn. Po pierwsze, musisz naruszać przestrzeń innych ludzi i nie czuć żadnych wyrzutów sumienia. Nikt ci niczego nie da, jeśli sama tego nie zażądasz. Podjęłaś próbę, dostałaś odpowiedź odmowną. Przejdź nad tym do porządku dziennego. A ta druga rzecz? Kiedy wykorzystujesz ludzi, rób to dobrze. To jest po prostu Evelyn w 100%. I tak jeszcze na koniec, co prawda jest to cytat z samego końca książki, więc może troszeczkę go utnę, ale to jest po prostu naprawdę już taka kwintesencja pani Evelyn Hugo. Kiedy będziesz pisała zakończenie, Monique, postaraj się wyrazić jasno, że nie kocham tego apartamentu, nie dbam o pieniądze, że mam w dupie to, że ludzie uważają mnie za legendę, że uwielbienie tłumów nigdy nie było moim celem. Kiedy będziesz pisała zakończenie, Monique, powiedz wszystkim, że tęsknię tylko za ludźmi. Powiedz im, że się pogubiłam, że przez większość czasu dokonywałam złych wyborów.
Kiedy będziesz pisała zakończenie, Monique, spraw, by czytelnik zrozumiał, że jedyne, co dla mnie było ważne, to rodzina. Wyjaśnij, że ją znalazłam, spraw, by wiedzieli, że bez niej jestem zdruzgotana. Napisz to wielkimi literami, jeśli musisz. Powiedz, że Evelyn Hugo nie zależy na tym, by pamiętano jej imię. Evelyn Hugo nie dba o to, że ludzie zapomną, że kiedyś żyła. A jeszcze lepiej, przypomnij im, że Evelyn Hugo nigdy nie istniała. Była osobą wymyśloną dla nich po to, żeby ją kochali. Powiedz im, że przez długi czas byłam zdezorientowana i nie wiedziałam, czym jest miłość. Powiedz im, że teraz ją rozumiem, ale nie potrzebuję już ich miłości. Powiedz im, że Evelyn Hugo się z nimi żegna. I takim akcentem chcę zakończyć ten film. Mam nadzieję, że taka forma Wam się podobała, że zachęciłam Was do tej książki, a jeśli ją czytaliście, to napiszcie mi, co Wy o niej uważacie. Bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę i obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!